Witajcie, drodzy widzowie. Od jakiegoś czasu w mediach pojawiają się spekulacje, że Przemysław Czarnek zostanie szefem kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego. Jednak wraz z umacnianiem się polityka w Prawie i Sprawiedliwości pojawiły się wątpliwości co do tego transferu. Przemysław Czarnek jest bez wątpienia jednym z najbardziej rozpoznawalnych polityków PiS, od niedawna też wiceprezesem tej partii. Dziennikarze popularnego podcastu Stan Wyjątkowy poinformowali w ostatnim odcinku, że doszły do nich słuchy, że były minister edukacji jednak nie zostanie szefem kancelarii prezydenta RP. Sytuacja mimo to niestety nie jest jeszcze jasna i w tym odcinku wam ją przedstawimy. Bowiem w tym wszystkim może chodzić o rozgrywki wewnątrz obozu PiS lub nawet całej polskiej prawicy. Jarosław Kaczyński od jakiegoś czasu zaczął coraz bardziej obawiać się rosnącego poparcia polityków Konfederacji, z którymi niekoniecznie wie, jak może sobie poradzić. W tej sytuacji właśnie to, jak będzie wyglądać obsada Pałacu Prezydenckiego, może mieć kluczowe znaczenie. Oficjalny powód, dla którego Czarnek ma nie wejść do Pałacu Prezydenckiego, wydaje się banalny. Prezydent-elekt Karol Nawrocki zażądał od kandydata rezygnacji ze wszystkich funkcji partyjnych. Przemysław Czarnek, który właśnie został wiceprezesem PiS i nie zamierza też oddać władzy w lubelskim mateczniku partii, odmówił. Ma to mieć związek z ambicją byłego ministra edukacji, by spróbować przejąć władzę w PiS, gdy Jarosław Kaczyński zdecyduje się ją oddać. Nieoficjalnie mówi się też o czymś więcej. Obsada kancelarii nowego prezydenta mogłaby wzbudzać zbyt wiele silnych emocji i mobilizować elektorat przeciwny PiSowi w kolejnych wyborach parlamentarnych. Nawrocki, Szefernaker, Cenckiewicz i Czarnek mogliby przesadzić. A to pałac prezydencki może teraz zostać politycznym motorem napędowym PiS. To tam z wykorzystaniem choćby prezydenckiej inicjatywy ustawodawczej będzie można szkodzić rządowi Donalda Tuska, rzucając mu pod nogi kłody, które będą choćby ich obietnicami wyborczymi, które są niemożliwe do zrealizowania przy obecnych ograniczeniach budżetowych. W grę oczywiście wchodzi także prezydenckie weto. Przemysław Czarnek jest politykiem dość charakternym i raczej nie dałby sobie wejść na głowę, a to jednak Karol Nawrocki będzie chciał grać pierwsze skrzypce jako prezydent. Dlatego lekkie polityczne osłabienie Czarnka jest logicznym posunięciem. Jednak w sytuacji odmowy kto inny ma objąć funkcję szefa kancelarii. Według przecieków dziennikarzy ze stanu wyjątkowego, Dominiki Długosz i Andrzeja Stankiewicza, to poseł Zbigniew Bogucki, polityk bez realnego zaplecza w partii, ma objąć tą funkcję. Właśnie ten brak własnego silnego zaplecza miał być kluczowy. Choć trzeba zwrócić uwagę na to, że Bogucki zawdzięcza wszystko Kaczyńskiemu i nie powinno budzić wątpliwości, kto realnie pociągałby za sznurki. Z drugiej strony, być może Karol Nawrocki byłby w stanie sam przeciągnąć byłego wojewodę na swoją stronę?
Jest to z pewnością czymś wartym rozważenia. Z tym, że Zbigniew Bogucki może jednak próbować grać na siebie i próbować zbudować sobie lepszą polityczną markę. W prekampanii prezydenckiej widać było wyraźnie, że jego ego bardzo urosło, gdy spekulowano, że to on może stać się kandydatem PiS na prezydenta. Emocje jednak podsyca sam Przemysław Czarnek w swoich mediach społecznościowych. Były minister wzbudził jednak pewną niepewność co do transferu do kancelarii prezydenta, gdy zamieścił w ostatnich dniach zdjęcie z Karolem Nawrockim, które podpisał słowami: Kolejna znakomita rozmowa i świetna współpraca przed nami. Dziękuję, panie prezydencie. Zastanawia to o tyle, że być może jednak okazało się, że Przemysław Czarnek byłby potrzebny w Pałacu Prezydenckim, by na pewno stał się on bastionem PiS do wyborów parlamentarnych. W ostatnim czasie bowiem pojawia się coraz więcej sygnałów, że Jarosław Kaczyński obawia się wyniku Konfederacji. Już teraz jest niemal pewne, że będzie on historycznie wysoki. Partia po pozbyciu się ze swoich szeregów Grzegorza Brauna i Janusza Korwina-Mikkego może teraz ugrać wiele, bez ryzyka, że ktoś włączy protokół 1%. Co ciekawe, Jarosław Kaczyński panicznie boi się zwłaszcza Sławomira Mentzena. Prezes PiS ma mieć świadomość, że jeśli Mentzen przejmie kontrolę nad Konfederacją, marginalizując narodowców i Krzysztofa Bosaka, nowy skład przyszłego klubu może być bardziej liberalno-biznesowy, zdolny nawet do układów z Donaldem Tuskiem. Krzysztof Bosak i jego ruch narodowy reprezentuje ideały bliższe PiS i z całą mocą jest niechętny Platformie Obywatelskiej. Politycy tej odnogi Konfederacji przed drugą turą wyborów prezydenckich od razu wspierali Karola Nawrockiego, próbując udawać, że tak naprawdę wszystko to jest przeciw Rafałowi Trzaskowskiemu. Natomiast Sławomir Mentzen nie robił nic bezwarunkowo i bardziej grał we własną grę, by po solidnym wyniku w pierwszej turze samemu rozdawać karty i nie dać się sklasyfikować jako przystawka PiS. Krzysztofowi Bosakowi już niezbyt to wyszło i licznymi wypowiedziami mocniej wspierał Karola Nawrockiego niż wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości. Kaczyński ma rozważać brutalne podzielenie Konfederacji i oderwanie ruchu narodowego od nowej nadziei Mentzena. Gra idzie o wysoką stawkę i rozwiązaniem ma być układ. Pakt senacki po prawej stronie, bliźniaczo podobny do tego, co koalicja 15 października zrobiła w poprzednich wyborach. Do Senatu obowiązują jednomandatowe okręgi wyborcze, przez co większa ilość kandydatów po jednej stronie sporu politycznego zagraża właśnie tym kandydatom najbardziej. W scenariuszu układu, w którym PiS, Konfederacja i brauniści wystawią wspólnych kandydatów, Kaczyński może próbować poróżnić liderów Konfederacji i właśnie narodowców Kaczyński ma być bardziej chętny promować.
Część z dawnych członków tej gałęzi Konfederacji już i tak jest związana z PiS, jak na przykład Robert Bąkiewicz, którego finansował i umieścił na listach wyborczych PiS Zbigniew Ziobro. Według wielu komentatorów polskiej sceny politycznej Przemysław Czarnek ma dobre kontakty z Konfederacją i być może to właśnie jednak to jest powód, dla którego ma nie trafić do kancelarii Karola Nawrockiego, a wpis byłego ministra o współpracy to zapowiedź tego, że będzie on łącznikiem pomiędzy PiS a kancelarią. Wiele wskazuje na to, że właśnie z udziałem Konfederacji rozegra się kluczowe starcie o to, kto ostatecznie będzie rządzić po wyborach. Już teraz widać, że zarówno Koalicja Obywatelska, jak i Prawo i Sprawiedliwość zaczęły rywalizować o sympatię liderów tego ugrupowania. Widać to choćby po ogłoszonej trasie spotkań z wyborcami Sławomira Mentzena, gdzie zapowiedział udział polityków obu największych partii. Zobaczymy, czy Jarosław Kaczyński przy udziale Przemysława Czarnka, czy Donald Tusk przez Radosława Sikorskiego skuteczniej przekona konfederatów do siebie. Pytanie też, która frakcja w samej Konfederacji okaże się skuteczniejsza. Choć sam Krzysztof Bosak ma dość mocną pozycję, tak chyba większa ilość polityków Nowej Nadziei Mentzena skuteczniej promuje się w mediach i być może to będzie kluczowe w negocjacjach koalicyjnych. Posłuchajcie zresztą, co o tym mówił ostatnio szef klubu parlamentarnego Konfederacji Grzegorz Płaczek, właśnie z frakcji Mentzena w rozmowie z Marcinem Fijołkiem w Polsacie. Według jego słów wiele jest możliwe i Jarosław Kaczyński może mieć powody do obaw, co potwierdzałoby potrzebę zostawienia tak silnego zawodnika jak Przemysław Czarnek w partii.
Czy możemy was już dzisiaj traktować trochę jako junior partner albo młodszy brat Prawa i Sprawiedliwości, który no, będziecie musiał dogadać z Jarosławem Kaczyńskim?
Możecie Państwo nas traktować jako partię, która chce być senior partnerem.
Tylko co to znaczy w praktyce?
To znaczy, że nie chcemy być przybudówką żadnej innej silniejszej partii. Jesteśmy na tyle świadomi tego, co się dzieje i tego, co się działo po 1989 roku w Polsce, że chcielibyśmy być partią, która nie będzie kopiować różnych błędów innych mniejszych partii w ostatnich 20 latach, tylko chcielibyśmy być wiarygodnym partnerem, silnym partnerem i głosem również swoich wyborców.
Dziękujemy za wysłuchanie tego materiału do końca. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.